Cześć, witam. Mamy dzisiaj wtorek, 17 marca. Ja sobie zrobiłem mój normalny dzień. Od wczoraj jestem w pracy, tak naprawdę. Nie wróciłem do domu, ale miałem taki zwykły, zwyczajny dzień, więc nic nie nagrywałem. Ale wracamy. I okazało się, że mam jednego shunta do Felixstowe. Shunt to jest dostarczenie pustego kontenera i zabranie pełnego z powrotem tutaj na yard. Dostaje się taką kartkę, to się nazywa VBS. Numer VBS to jest ten duży tutaj, długi. Numer kontenera, którego zabieramy pustego i numer kontenera, który mamy przywieźć. Terminal, numer PIN i to wszystko. Na wejście tam potrzebujemy karty i tylko uprawnione osoby mogą wjechać do portu. Także szukamy swojego kontenera. MRKU. MRKU. Pierwsze cztery litery. Mam nadzieję, że Bob mi nie stanął na nim. Tu jakaś ciężarówka Boba. Mr. Bob. Szukamy naszego kontenera teraz. MRKU jakiś tutaj jest. 7359. Nie, to nie nasz. No dalej, chłopak. Pasuj tam się. No, każdy kontener ma tutaj ten numer MRKU i dalej cyfry. I tutaj trzeba szukać to, co nas interesuje. No i mamy go. Jest to krótki kontener, żeby było zabawniej. To druga od prawej, druga od lewej przyczepa to jest moja, którą przywiozłem. I tak ją stawiałem tutaj i sobie powiedziałem, fajnie jakbym nie brał tego krótkiego kontenera, ponieważ nie lubię krótkich kontenerów. Dlatego, że ja szantuję po prostu od czasu do czasu. To robię, będę to dzisiaj robił trzeci raz, jak tu pracuję. I jak mam krótkie kontenery, to trzeba czasami skrócić albo wydłużyć naczepę. Co po prostu, no robiłem to raz, tak? I kurde, brak mi praktyki. A trzeba się czasami trochę namęczyć, żeby wcelować w dziury, że tak powiem. No nic, podczepiamy się.
Wszędzie wsiąknę. Wątpię, żeby ta naczepa była teraz skrócona, ponieważ kontener jest pusty. Mam nadzieję, że nie jest skrócona. Nic, ja się idę podczepić i jedziemy. Kontener podczepiony. Światła sprawdzone, stan ogumienia sprawdzony. Możemy ruszać. Dzisiaj jak jechałem w stronę Birmingham, to wszędzie było mglisto, tak jak podobnie jak teraz, i padało całą drogę. No na koniec dnia udało się i troszkę słońca wychodzi. Mgła cały czas się utrzymuje, no ale też jakieś promienie słoneczne nam wpadły. Lecimy do Felixstowe, portu w Felixstowe. Tam się jedzie pół godziny. I z odrobiną szczęścia powinniśmy to zrobić w godzinę, jeśli ja się tam nie pogubię. Bo ten port jest dość duży. Także teraz wiem, bo mam ten terminal zawsze jak jeździłem. Było napisane Berth 8, 8 i 9. Zawsze miałem Trinity, czyli jadę do innego terminalu. No i zobaczymy, nie byłem tam nigdy. Może raz. Już nie pamiętam. Ja tam byłem 2, 3, 3, to jest chyba zaraz. Raz byłem na przyuczeniu, później raz, to jest czwarty raz. To jest czwarty raz, jak tam jadę. I odstępy czasowe pomiędzy tymi okresami, pomiędzy tymi dniami są no tak ogromne, że ja po prostu tam jadąc, ja nie pamiętam, <laughs> co się tam robi. Ale damy sobie radę. Ostatnio sobie dałem radę, to tym razem też. Ostatnio pamiętam, jak wpisywałem PIN, to zamiast na końcu, czy tam na początku chyba trzeba pisać C dla nazwy firmy, Canute. Pamiętam właśnie, jak wpisywałem PIN, to bez tego C i też nie wiedziałem, czemu mi nie działa. Ale szybki telefon do biura i wyjaśnione. Jeśli tam się przedłuży, to po prostu zrobię sobie pauzę w drodze powrotnej na stacji paliw. Tam jest taka ładna pół godziny pauzy tylko potrzebuję, bo wyczułem pismo nosem i wykręciłem sobie już piętnasteczkę na jardzie, jak czekałem za papierami. W tym czasie sobie umyłem lustereczko. Były już bardzo ubrudzone po całym weekendzie i po całych moich dwóch dniach pracy. Należało je przeczyścić.
Puścimy kolegę. Bo pan jakiś troll z Insignii zamula. I jeszcze głową kręci, że go wyprzedzają. No jakbyś jechał normalnie, to by cię nie wyprzedzali. A co tu się dzieje? 40 na tej drodze? Tu znowu jakieś ograniczenie. Co tu jest? Mam nadzieję, że nie, ta droga nie jest zamknięta. Nic nie widzę z tego pana. Speed limit due to incomplete barrier. Jezus Maria, oni robią... Rozebrali trochę barierki, która osłania wiadukt. Poustawiali parę słupków. No i limit prędkości, ponieważ nie skończyli pracować. Ale tam nikogo nie ma, to po co ten limit? Już słupek się raczej nie ruszy z miejsca, nie? No nic, pomykamy. Pomykamy do Felixstowe. Przejeżdżamy nad rzeką Orwell. Mostem Orwell. A tam widać port w Ipswich. Mam nadzieję, że widać. Będziemy jechać w drugą stronę, to pokażę więcej miasta. Bo miasto jest po lewo teraz, to tutaj nie widać nic, bo mam już koniec okna. Mojego kolegę z Sudbury, Rafała. I ten film ma się nijak do naszej ostatniej rozmowy, Rafale. Że nie próbuję ci dopiec czy coś, ale po prostu zdarzyło się tak, że jadę do portu i to nagrywam, bo kolega do mnie zadzwonił i <laughs> bronił panów, którzy jeżdżą na kontenerach, mówiąc, że oni też ciężko pracują. A ja nie wątpię w to. My kierowcy wszyscy ciężko pracujemy.
W porcie możemy jeździć 20 mil na godzinę. Jeśli zostaniemy złapani raz, dostaniemy upomnienie. Złapią nas drugi raz, to możemy dostać bana na wjazd do portu i z pracą w porcie możemy się pożegnać. Nikt nas nie wpuści więcej. Tu na tych bramkach raczej nie kontrolują na wjeździe, a zawsze na wyjeździe. Także wjeżdżamy sobie normalnie, jak do siebie. I z tego, co mi w biurze wytłumaczyli, to mój terminal jest prosto za tym rondem gdzieś. Tak pamiętam mniej więcej. I to jest w tej okolicy. Tam kiedyś jeździłem dla pierwszej firmy i tam się zostawiało ich traki. I tam jest jakiś wjazd do terminalu, więc chyba wiem, gdzie jadę mniej więcej. Pojedziemy do bramek, tam muszę wyjść, wpisać dane z tego VPS-u do komputera, takiej maszyny, przeskanować swoją rękę, zeskanować kartę i wtedy mnie wpuszczą. Dostanę taki świstek papieru, gdzie będzie napisane, do jakiej lokalizacji muszę zabrać pusty kontener i z jakiej lokalizacji mam wziąć pełny kontener. I tyle. Później wyjazd, zamknięcie 4 zamków. Przed wyjazdem trzeba przekręcić 4 zamki na kontenerze, znaczy na naczepie właściwie, które trzymają kontener w miejscu. I tyle. Tam tak na lewo, tam się jechało zostawiać traki dla BAP-u, DAP się nazywa firma. Jak ktoś kojarzy, możliwe. I co, my wjeżdżamy tutaj. Ostatnia bramka jest dla traków bez kontenera. To wybierzmy sobie taką, gdzie jest najmniej ludzi, czyli ta, tam już jakiś pan wsiada.
W tym miejscu też te zamki, które trzymają kontener, trzeba otworzyć. Na wjeździe otwieramy, na wyjeździe zamykamy. To są te maszynki, które tam wpisuję dane. Wyłączamy silnik, bierzemy BBS-a, bierzemy kartę. Karta Rights, pokazywałem ją wcześniej, we wcześniejszym filmie. I mam nadzieję, że mi się uda tym razem. To są te zamki. Trzeba je przekręcić. Ja to mam zawsze jakieś przygody. Teraz system komputerowy nie działa i nie możemy się dostać do portu, bo nie można wydrukować tiketa. Także poczekamy sobie trochę. Gość się wkurzy. Udało się, wjeżdżamy. Dostajemy taki paragon. I tutaj mamy napisane Deliver to LNGW 852 i 2. Co to znaczy, że mamy dostarczyć do Fork Parku W i numer stanowiska 852. Tak jak pamiętam. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Także jedziemy. Jedziemy, tu jest ta dalsza część tego portu całego, także tutaj tak mało widać, ale tu już jak skręcę, powinno być lepiej. Proszę, widzę całe miasteczko z kontenerami. Dosłownie jak małe miasto, tam jakieś statki ładują. Jesteśmy na stanowisku 852. I takim oto ustrojstwem będą nam ściągać kontener. Ja tu za dużo nie pokażę, ponieważ wyjść nie mogę z tego mojego miejsca. No ale postaram się to jakoś tu ogarnąć. Ja powinienem na 852 stać, ale że on tu wyjeżdża, to ja poczekam, aż on wyjedzie. On mi tu zatrąbił, że jest dobrze. I teraz mi zabiera kontener. Pyk. Do góry. I już go nie mam.
I tyle. Teraz jedziemy dalej, on sobie tam już pojedzie go ustawić. Jesteśmy puści. I jedziemy dalej. Teraz mamy deliver to W było, a collect at H. Czyli szukamy rządku H. Pamiętam, w którą stronę one idą. Czy tam maleją, czy tam maleją. Czy najlepiej to będzie po prostu wjechać i sobie zobaczyć. Najwyżej sobie pokrążymy trochę. Czasu mamy tak nie za dużo, ale... No nic, pojedziemy tutaj do końca. Zguba w tym porcie jest zawsze. Przynajmniej ja mam. Ci szanterzy tutaj przyjeżdżają co chwilę. Dla nich to chleb powszedni, także oni się nie muszą martwić. Dobrze, ja sobie tutaj stanę i otworzymy sobie... Bo to H mamy tutaj. Tu sobie stanę i otworzymy sobie... Na 40 trzeba przestawić naczepę. Teraz tak, te trzeba otworzyć. Czy zaraz, czy ten jest na 40? Ja już nie wiem, kurde. Ale chyba nie. To trzeba schować. To trzeba schować. Teraz to trzeba otworzyć. No. Wyciągamy bolec, żeby to się otworzyło. I tu wsadzamy, zabezpieczając. Wsadzamy tego bolca z powrotem. O. I tak siedzi. Teraz trzeba to otworzyć. Czyli tak i tak. Powinno być dobrze.
Dobra, ja to zrobiłem. Mam nadzieję, że jest dobrze. Nie jestem pewien co tych przednich zatrzasków. Otworzyłem te najdalej co są. Mam nadzieję, że dobrze. Jeśli nie, to on mi tego kontenera nie położy. Aha, no i teraz jest problem, bo wjechałem tutaj od tej strony, a to jest jednokierunkowa. Czyli muszę od tyłu wjechać. Aha. Taki motyw. Okej. Trzeba nawrócić. W takim razie. No i tak to jest. Jak się to nie zna tego portu, to po prostu się błądzi. No to zawsze, wszędzie i przy każdej rzeczy jest w ten sposób. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem tą naczepę. Zobaczymy. Jak coś, to mi tego nie zrobi. Już kiedyś miałem taką sytuację, że po prostu zamknął mi się jeden z zatrzasków. 853, to może być tutaj. Zamknął mi się, ja go nie widziałem, że były otwarte wszystkie. Jeden się po prostu zamknął podczas jazdy. No i dotąd mnie trzymał gościu, aż się zorientowałem, o co chodzi. No i mu go otworzyłem. Tu mamy K, J i H. To jak to jest? Które to jest H? To jest H, a tam to jest co już? Co innego? Dobra, to tu wjeżdżamy. To jest nasz dźwig tutaj na górze i on nas będzie ładował. Szukamy 8. Zaraz, Collect H853. Na 5-3 trzeba stanąć. Tu jeszcze trzeba tak podjechać ładnie, żeby on widział. O. Żeby koło było za linią. On musi widzieć tą linię. I dajmy na to. On już tu jedzie z tym kontenerem, ja go widzę w pocieniach.
I jedzie z moim kontenerem chyba. Tak jest. I ten kontener chcemy mieć. Dobra. Ja tutaj teraz muszę uważać na jego polecenia ewentualne. Że nie wiem, czy to widać, on tam sobie opada. Elegancko. No. Przód siedzi. Tył. Nie. Machnęliśmy mu, że jest wszystko dobrze. Tytnąć trzeba. Mamy na sobie kontener 40 z nowym towarem. Nie jesteśmy ciężcy, ponieważ tylko 6,5 tony waży ten kontener. Także prawie nic. I to tyle. No tutaj jest troszkę, tu trzeba mieć wprawę z tym. Ja nie wiem, jaki kontener na jakich tych zatrzaskach i tak dalej, także no tak jak widzieliście, na początku otworzyłem złe, on mi tam krzyknął, dał mi znać i już jest ok. Także na początku każdy tam jakieś błędy, wiadomo. Także to nie jest taka trudna sprawa w tym porcie. Jakbym to robił codziennie, to pewnie bym się obeznał już dobrze. Zawozimy to do bazy i koniec roboty dla mnie, koniec roboty, bo ktoś inny ten kontener później musi wziąć, dowieźć na miejsce i poczekać, aż go rozładują, bo tego się nie dotyka, że tak powiem. Tak jak ja mam firanki, to muszę potwierać, opasać, zabezpieczyć wszystko. A tak naprawdę gościa, który wiezie kontener, nic nie martwi. On go ma tylko odebrać i dowieźć i tyle. Jeśli się mylę, z góry przepraszam wszystkich kierowców, ale takie są moje spostrzeżenia po tych paru miesiącach jazdy. Tu jest wyjazd? Hauliers exit. No tak. Tak pamiętam z tej strony tutaj jakoś. Tak, to będzie tutaj.
No i przy wyjeździe znowu należy zeskanować kartę dwa razy, zamknąć te zatrzaski, te twist locki i tyle. Zabezpieczenia twist locki zamknięte. Ja zaakceptowałem numer kontenera poprzez skanowanie karty dwa razy. Możemy wyjeżdżać. Możemy sobie stąd wyjeżdżać już. I bardzo dobrze, ponieważ to jest koniec mojej dwudniowej pracy. I w poniedziałek, ponieważ w poniedziałek poszedłem do pracy na godzinę 2:30 rano. Byłem tak za 15 chyba. No i wracam dopiero teraz. Jest wtorek, godzina 3 prawie. Przepraszam jeszcze raz, ale takie jest moje zdanie. Kontenerowcy nic nie robią. Taka jest prawda, oni nie robią nic. Podjeżdżają, 4 zamki, zabieram mu układzie, 4 zamki, długa. Pozdrawiam, Rafał. Może się mylę, mam nadzieję, że się mylę. Ale tak czy siak, każdy kierowca, pamiętajcie, każdy kierowca pracuje ciężko na kawałek chleba. Bardzo ciężko. A zatem dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego.
Pozdrawiam.
Trzymajcie się. Szerokości.